Ahí amanece, ahí dando vueltas como el río, ahí ese ha sido mi destino.
Cervezas alegres estoy tomando, con mis amigos de Ecuador, cervezas alegres estoy tomando, con mis amigos de Ecuador. Ay, como yo soy pobrecito, mucha de coras estoy tomando. Ay, como yo soy pobrecito, mucha de coras estoy tomando.
Szanowni Państwo, i tak galowy koncert w ramach festiwalu Śląskie Bez Granic, czyli Międzynarodowe Dni Folklorystyczne, którego gospodarzem jest Zespół Pieśni i Tańca Śląsk, a partnerem festiwalu jest Polska Sekcja C I O F. Ten dzisiejszy koncert galowy w Częstochowie dobiegł końca. A już widzę, że na scenie jest dyrektor festiwalu, jest pan Jarosław Szczęsny i zapraszam na scenę panią dyrektor Regionalnego Ośrodka Kultury w Częstochowie, panią Małgorzatę Majer. A dzisiejszego wieczoru prezentowali swój kunszt artystyczny, prezentując to, co jest najpiękniejsze w ich folklorze. Artyści z Chile na czele z dyrektorem artystycznym Nicolás Ortega. Compañía Artística de Folclore Internacional. Zespół pieśni i tańca z Ekwadoru również zaprezentował swój folklor. Dyrektorem zespołu jest Carlos Portilla. Juan Carlos Portilla. I równie pięknie, potwierdzacie Państwo, zaprezentował się zespół pieśni i tańca Ataköy z Turcji na czele z jego dyrektorem Turgay Baş.
Turgay Baş. Teşekkürler. Turgay. Süpersiniz. Drodzy Państwo, pragniemy tutaj, dyrektor festiwalu wręczy upominek dla pani dyrektor Regionalnego Ośrodka Kultury w Częstochowie, pani Małgorzacie Majer.
Ja jeszcze sobie pozwolę zabrać głos. Właśnie chciałbym serdecznie w imieniu Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk imienia Stanisława Hadyny, jako dyrektor tego festiwalu podziękować Regionalnemu Ośrodkowi Kultury, naszej instytucji kultury województwa śląskiego za zorganizowanie dzisiejszego naszego koncertu tutaj w Częstochowie. Jeszcze raz bardzo dziękuję pani dyrektor.
Drodzy Państwo, również pozwolimy sobie na ręce pani dyrektor wręczyć upominek i pamiątkowy dyplom oraz tą statuetkę dla prezydenta miasta Częstochowy, pana Krzysztofa Matyjaszczyka, który ze względu na obowiązki nie mógł być obecny, ale na pewno sercem i myślami był z nami podczas tego wielkiego wydarzenia artystycznego. Drodzy Państwo, a ten temperamentny krakowiak, który na pewno zachwycił Państwa, jest świadectwem na to zapewne, że kultura łączy narody. Aleksandra Żaczkowa, słuchajcie, to jest sprawczyni tego krakowiaka i nauki tańca polskiego. A teraz już oddaję głos pani dyrektor.
Proszę Państwa, nic nie mogłoby dojść do skutku, gdyby nie dyrektor festiwalu, bo tak naprawdę to on postarał się o środki finansowe na to, żebyśmy mogli się tutaj dzisiaj spotkać. To jest podziękowanie od Regionalnego Ośrodka Kultury, że mogliśmy naszej Częstochowie zaprezentować to piękne widowisko. Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, ja bardzo dziękuję wszystkim pracownikom Regionalnego Ośrodka Kultury i Zespołu Pieśni i Tańca Śląsku, bo to oni między państwem się kręcą, to oni sprawili, że to tak wszystko ładnie, sprawnie poszło. Dziękuję firmie Zand, która nagłaśniała i zrobiła całą technikę. Bardzo dziękuję. Myślę, że byliśmy wszyscy zadowoleni.
Firma Zand.
I serdecznie dziękuję Piotrowi Hampusowi za to cudowne prowadzenie. Zresztą przyjaciel mój od lat, wspaniały człowiek, wieloletni tancerz, śpiewak zespołu Pieśni i Tańca Śląsk i na pewno jest Państwu dobrze znany.
A teraz, proszę Państwa, drobne upominki dla zespołów od nas, żeby pojechali i pamiętali o Częstochowie.
I podchodzi pani dyrektor do zespołu z Chile, Nicolas Ortega, dyrektor zespołu Compañía Artística de Folklore Internacional. I zespół z Ekwadoru upominek przyjmuje Juan Carlos Portilla, dyrektor zespołu. Zespoły również przygotowały upominki dla Regionalnego Ośrodka Kultury na ręce pani dyrektor Małgorzaty Majer. I Turgaj Baś, zespół pieśni i tańca Atakuli. Turgaj Baś i również dla pani dyrektor upominek. Drodzy Państwo, pięknie dziękujemy, że tak licznie nas zaszczyciliście.
Proszę Państwa, teraz bożki będą nas z Ekwadoru bronić. No i nie mamy wyjścia, musimy nauczyć się grać na tym instrumencie.
I tej wersji się trzymamy, życzymy Państwu dużo zdrowia, aby na Waszych buziach zawsze jaśniał uśmiech, a my nie żegnamy się, tylko mówimy sobie
Do zobaczenia i bardzo dziękujemy Wam za obecność. Dziękuję, że byliście z nami.
do usłyszenia.